I tak lekko i odjeść.
Myślisz, że się tam ci ogarnę. To go.
Jesteś gangsterze.
Nie, teraz, teraz, teraz.
Teraz.
<laughs> Nie mogę.
Dzień dobry!
Dobry.
Co tam u was? Wysiadaj z auta, już, już, już!
Siadam.
Z auta, z auta, z auta we dwóch! Pod auto, pod auto! Wypierdalaj, stoisz w miejscu, stoisz w miejscu, kurwa, jesteś żywą tarczą! Stoisz w miejscu jeden z drugim! Jeden z miejscu z drugim, kurwa!
Mały.
Mamy dwóch waszych, kurwa, nie strzelaj, debilu, dwóch waszych! Na chuj strzelasz, dobra, rozjeb ich! Rozjeb ich, kurwa, jak strzelają idioci!
Nie, roz... nie, nie, nie.
No dobra, kurwa! I chuj, chuj z tym, że mamy dwóch porwanych, napierdalajcie, idioci jebani! Później się dziwicie, że nie ma interakcji, kurwy jebane, no! Później się dziwicie, że interakcji nie ma! Później się dziwią, że nie ma interakcji. Jeszcze w pizdę dostaną. Później się dziwią, kurwa, że nie ma interakcji. No, już dostali na pizdę. A, weź mnie, spierdalamy. A.
Zaraz będzie leżał.
A, a. A.
Leży drugi, leży drugi, leży drugi. Leży drugi, weź go, weź naszego, weź naszego.
Leży, leży.
E, weź ten, kurwa, we, weź tych, co mieliśmy porwanych.
Biorę cię. Zostawcie z tyłu.
Weź jednego, co mieliśmy go porwanego. Au!
Kurwa, policja strzela!
Aha, kurwa!
Nie, jeszcze jeden, jeszcze jeden balans jest po drugiej stronie, ej.
Auć, auć, auć.
Kurwa, czekaj, bo mnie boli.
Weź mnie, weź mnie gdzieś, schowaj mnie gdzieś, schowaj mnie gdzieś
Chowaj się, chowaj się.
Co jest?
daleko.
Ty tu jesteś?
Ta, mam cię, mam cię.
Czekaj. Kurwa.
Auć, auć.
Jesteś tu, leżysz?
Dostali na pizdę, kurwa. Lol. Śmiechowa trochę.
Kurwa, no debil. Jedź prosto.
E, i pytanie teraz, jak porwaliś?
Zbierzcie tamtych, dobra? Zbierzcie ich.
Ała.
Zbierzcie ich, a nie idźcie za nami, kurwa.
Panowie...
No zbieraj tamtych, a nie nas.
Zbierzcie ich, zbierzcie ich.
Co zbieraj, kurwa, tamtych nie będziesz mówił, co mam robić.
A. No. No i nas goni, kurwa. O. Jednak nic się, jednak nic się nie zmieniło, kurwa.
Dobra, chyba strzelać.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Chuj, chuj z limitem na akcję. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tam leży jeden, tam jest kolejny. Siedmiu już jest, już, już siedmiu ich jest na pewno. Chuj z limitem na akcję. Chuj z limitem na akcję, już ich jest siedmiu. Jeden, dwa, patrzcie, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Chuj z limitem na akcję przecież. Po co jest, po co jest ten limit? Po co jest ten limit? Po co jest ten limit?
Jeden, dwa, no kurwa, chyba umiem liczyć do siedmiu. Pierwsze co, pierwsze co robi, kurwa, o, dobra. Chuj z limitem. Chuj z limitem, jak ich jest już siedmiu, kurwa. Chuj z limitem przecież. Chuj z limitem na akcję, chuj z niewpierdalaniem się, chuj, nie zramo- chuj z nieramowaniem, kurwa. No. Chuj z tym, że mają tam... A idzie o dwóch rozjebał, no to jest ich ośmiu. A, kolejny tu leży. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, o!
Gdzie jesteś? Tutaj...
A ósmy! O! Chuj z limitem na akcję przecież. Chuj z limitem policji na akcję, kurwa. Po co, po co to wymyślali? Po co, po co jest limit na akcję, skoro go nikt nie przestrzega? Zgłaszaj to, a co to da, jak nikt nie przestrzega limitu? Co to da, jak nikt limitu nie przestrzega? Co to kurwa da? Przecież oni mają... Oni mają wszystko w piździe.
Tam jakoś?
Było git? Nie, było ich siedmiu, liczyłem. Fajne heady mi weszły? No nie wiem, Edek. O. Oczywiście, że wjechali na trzeciego.
Dobra, patrzymy.
Napierdalajmy się z całym... Napierdalajmy się kurwa z całym miastem najlepiej. Jak nikt regulaminu na strefie nie przestrzega, to po co jest ten kurwa regulamin? Po co jest ten regulamin, skoro go nikt kurwa nie przestrzega? Nikt! Dosłownie nikt! Nikt go kurwa nie przestrzega, no! Na chuj ten regulamin! Na chuj ten regulamin!
sto dwadzieścia osiem to Camacho, co przed chwilą przejechało, to strzelało.
Ranny funkcjonariusze już są?
Nie wychudź, Edek, nie jeb celki. Na chuj ten regulamin komu?
Tutaj, dobra.
Kurwa! Mamy, mamy dwóch pierdolonych zielonych!
To co przejechało.
Co robią kolejni zieloni? Napierdalają! Krzyczymy kurwa, że mamy dwóch ich. Chuj z tym! Napierdalamy! Celujemy do nich. Chuj z tym! Jebać, że to koledzy z gangu.
Był patrzony ten tutaj.
Napierdalamy! No.
Yy, gazem.
Czterech rannych zostawili kurwa i zaczęli gonić. Nie wiem.
Nie widzę chyba na razie jakieś krwawienie większe.
Nie, spierdalaj, czekaj, odejdź!
A poczekaj.
Usta, usta! Poczekaj, ja w tym momencie usta, usta.
O tak. Poczekaj.
Będzie awans?
O kurwa. Leż tak, leż tak.
Tragedia. Ja!
Pięknie, pięknie, sto dwa metry. Uhu. No i tośmy se pojeździli tu ta. Uhu. Uhu.
Nie, no nie.
A, jestem bez zasad, idę się sprzedać? A teraz bana dostaniesz za to, że piszesz, że ja się sprzedaję. Nara.
A, to przydupasa potrzebowałaś.
Ta, ta, przydupasa, jesteśmy na ty?
Słucham? Jeżeli nie wyrażasz do mnie szacunku, to ja do ciebie też nie będę, gówniaro.
Pojechał dziadek. Jedź na tym wózku, kurwa, szybciej.
Dziadek. Słuchaj, to, że jeżdżę na wózku, nie znaczy, że ci z bani nie mogę zajebać.
No dawaj, zajeb mi z bani, no dawaj. Dawaj, no.
Nie, kobiet nie biję, ale zwierzęta już tak.
Dawaj, no dawaj. Dawaj.
Dawaj tam na winiarzu śmigaj, patrz.
Fajny wózek, fajny wózek. Fajnie, fajnie, no.
Wąchaj dym.
Wyciągłeś mi to?
E, koza, a tak z ciekawości.
No dobra, wyciągnę, czekaj.
burger to smaczny być, ne?
Co być, co?
Burger to smaczny być, albo hot dog, ne?
Nie, bo ja nie jem mięsa.
W ogóle?
A i to kurwa szachmat.
A to mogę żyć, kurwa, i inne jeść mięso?
Chodź tu.
No już masz!
Szamana.
Hmm?
Chodź tu.
Tony, ja...
Mogę żyć, żyć bez jedzenia mięsa?
Ty jesteś szybki, Tony, a ja jestem
Można.
Kiedy?
wściekła Nina, rozumiesz? Jesteśmy szybcy i wściekli.
No, Mm, zawsze?
A co, nie je mięsa?
Nie przytulaj mnie.
Nie będę. Chciałabyś ty mnie... Uspokój się, nie! Nie, nie gadam, w sumie nie gadam z tobą, jadę w chuj.
Nie, no ja jem mięso.
Jadę w chuj.
Nie da się bez mięsa żyć.
Kali otwarta fura jest.
No No nie, zamknięto.
Dla mnie. Ale medyczne z punktu widzenia medycznego da się.
Otwarte.
Ale dla Kali nie mogę.
No tak, dla mnie też.
Nie, bo ty mnie znowu wywieziesz w sumie.
Panie, dobra, yy, zrobimy tak, że będziemy bardzo kulturalni na drodze.
No. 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 I brak kolczatek razem.
I brak kolczatek, tak?
Dobra, no.
Hmm.
No bo to kultura na drodze, kurwa. Tak czy siak musisz być kulturalny na drodze, co będziesz jechał i kurwami sypał? To ja będę mówił kurwa, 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 kurwa. No, ja będę niekulturalny. A ty kulturalny na drodze, co może kurwa jeszcze se po lewej stronie łyżkę połóż, tak tym, koło kierownicy, a po prawej widelec, będziesz kulturalny. Kurwa, kultura na drodze. Pierwsze słyszę, ja pierdolę. Wolny odjazd, brak kolczatek.
Zakładnika żądają brak kolczatek.
Dobra, to wypuść jednego.
No, nie wychodzić dwoma, bo ja się boję.
Za brak kolczatek.
Ty, a to widelec nie jest kurwa po lewej?
No nie wiem, ja jestem niekulturalny.
No ja też, dlatego wypuść jednego zakładnika za brak kolczatek.
No. A czy ja z panią byłem na ty?
Dobra, oficerze.
Oficerze! O, awans!
Nie mówię do ciebie teraz.
A, o ciebie, czy ja jestem z tobą na ty.
Dobra, proszę pana.
O, dzięki.
Puść jednego zakładnika. Dziękuję.
Nie, nie wypuśćcie wychodzić dwoma.
Dobra, to kolczytki, kolczatki zostają.
Dobrze.
Ty jesteś taka kolczasta, ostra babka, że ja pierdolę, wystarczy.
Proszę pana.
Mrr.
Au, au.
Dobra. Proszę pana, e, wypuści pan jednego zakładnika, tutaj za brak kolczatek usuniemy kolczatki, a następnie
O.
No.
pan sobie wyjdzie, panowie sobie wyjdą z drugim państwa.
Dobra, ten niech wyjdzie z tą koszulką sześć dziewięć i w tych skarpetach, kurwa, bo jebie
Legituwa.
Na prawo pan
tam.
Dobra.
pójdzie.
No. No to ta pani
E, dobrze.
Może pan jeszcze raz tak zrobi?
siwa też musi odejść, bo jest kolczatka.
Dobrze, odchodzę.
No.
A może pan jeszcze raz takie mrr, raczej takie mrr.
Dobrze.
Au!
Dziękuję.
No.
Jest pan fantastyczny.
Kurczę. Co, co pan dzisiaj na obiadzik jadł?
Dziękuję. E, Kotleta.
Kotleta.
No.
Jakiego? Mielony czy ten, czy schabowy?
Mielony. Mama ślubiła.
Kurczę, ja tam... O, a smakował?
Badzio.
No i to najważniejsze.
A pan co jadł?
Co jadłem?
No.
A dzisiaj sobie spaghetti zjadłem.
O kurwa, carbonara?
Takim bolognese. Nie, nie, nie.
Nie? A jakie?
Nie, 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 nie. Proszę pana. Zupki chińskiej.
O ja pierdolę, ale bieda!
Nie no, świruję.
Masakra, kurwa!
Świruję.
Masakra, no ja nie mogę! Masakra!
Nie no, świruję.
Ja myślałem, że tylko chleb drogi! A to kurwa i makaron nawet podrożał.
Tak, wszystko drogie, wszystko drogie, wszystko podrożało. No, podrożało.
Dobra, to my wychodzimy!
E, dobrze, państwo są gotowi, tak? To chwileczkę, chwileczkę.
Tak!
Dobra, ja tylko to zgłoszę na radio. sto dwadzieścia osiem na podstawie są gotowi.
Zgłoś na policję!